Tylko do...
No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3 3v3.
No ja mówię.
Ze mną potężny Gerappa
Witam.
oraz Loraxor,
Trochę słabszy. <laughs>
Gotowa do ataku.
który dochodzi do potężności dopiero. Gramy na Łysego, Phartyna i Jasiłka.
Zaufaj mi.
Czyli masz Imperium, no to git. Wypełniasz dwa razy metal i jeden kamień.
Beznadzieja.
Za boginię!
Dwa razy metal.
To my w sumie tym Imperium kontrujemy wysokiego. To jest podatny na kutę.
Znaczy, nie mówcie, że kontrujecie coś mną, bo ja nikogo nie kontruję. Mogę was co najwyżej skontrować.
<laughs>
<laughs> Zbyt dużo optymizmu.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Dobra, i kamień.
Naprzód! Tak jak myślałam. Gotowa do ataku. Ukaż mnie, Jestem czujna. Co teraz? Tak. Bogini się zgadza.
Zrób sobie trzy te budynki i ze wszystkich piki rób.
Ja prowadzę.
Tata.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Da się te jedynki kopalnie dwie na raz ten?
Da się, jak się dobrze stanie, że tak ledwo łapiesz złoto, to ci też złapie.
No to zobaczymy, może mi się udało.
Za boginię!
Normalnie zrobić chłopków do kopalni, no nie? Oczywiście, że tak.
Masz nowe jednostki
Tak, z
5, 6,
do
jednego
7, 8.
dyspozycji.
budynku wypełniasz.
Ja prowadzę. Naprzód! Ja prowadzę.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Naprzód! Tak jak myślałam. Ja prowadzę. Naprzód!
I musiałbyś mi te piki, co ci wychodzą z trzech budynków, od razu wysyłać tam na górę, na tego wysokiego.
No spokojnie, spokojnie. <laughs>
Musimy działać.
Tam masz jeszcze dwóch chłopków.
Za boginię!
Aha, czyli w sumie...
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gotowa do ataku.
Jakby ktoś mi miał metal.
Dam stówę.
Musimy działać. Ja prowadzę.
Ja ci też dam stówę.
No i klasa.
Jestem czujna.
Do przodu te piki, tam na mój środek od razu.
Musimy działać.
Kowal, Chcesz krychę Gerappa już?
Jeszcze nie w sumie.
Komu dawać? Zielonemu, tak? 500 kryształu leci.
Ty nie dawaj, bo musisz płonące kliknąć. Kurde, impy u góry, a nie mamy łuków. Cofaj te piki.
Oh no. Dobra, trzy sobie pójdą na...
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
To ja może włóczników, kurde.
Naprzód! Ja prowadzę. Bogini się zgadza. Naprzód! Tak jak myślałam.
Witam.
Musisz pójść w łuki teraz.
Siema, siema.
Tą wytwórnię strzał zbudować i tam są dwa buffy do łuków i płonące.
A co tu się dzieje? Cinek nagrywasz?
Tak.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Widzę, że nowe twarze tutaj są.
Nowe mięso armatnie. Uważaj, bohater ci ginie na górze. Idę ci pomóc z pikinierami, ale nic nie zrobię.
Twój bohater został zaatakowany.
I koniki jadą. Cofnij biegaczy, albo na chochliki, albo coś.
O, wygrałeś środek, dawaj. Elegancko.
Jestem czujna. Ja prowadzę. Gotowa do ataku.
Musimy mieć łuki na górze.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dzień dobry wieczór Państwu.
Siema.
Siema.
Elo.
Złota jeszcze nie macie.
Wracaj.
Też widzę, że wbiłeś Skowron na live'a, tak jak ja.
Ja się zastanawiałem, kim jest ten wrak, ale to się okazuje, że to Gerapson.
Nowe jednostki do dyspozycji.
Tak?
No.
Badania zakończone.
Wrak.
Co ja chciałem?
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gerappa. A nie, może teraz jak... Teraz może nieważne. To ty grasz właśnie, tak?
Jo, jo.
A co teraz nieważne? Coś chciałeś powiedzieć niestosownego na materiał?
Coś chciałem.
Pamiętajcie, że my gramy i trochę gadaniem nam przeszkadzacie. Jeszcze się nagrywa.
Dobrze, to ja się zamykam.
Ja też.
Badania zakończone.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Cinek, kryszki stówę daj.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Czekaj, bo muszę kuszę uratować.
Nie, to odporne jeszcze nawet.
Leci kryształ.
500 ci daję krychę.
Masz batalion chłopków.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Możesz sobie z nimi zrobić co chcesz.
No to dawaj, ja będę kuszami impy wystrzeliwał, a ty na resztę wygrasz. To puszczaj. Na aimówie.
No to go. Znaczy ja już ich ten...
Gotowa do ataku.
Speeduję ich. Dawaj. Albo... Aha, jednak nie idziesz, oszukłeś mnie.
Idę.
Tylko że zabraknie chyba ci... Aha.
Badania zakończone.
Ale w te zmory, bo omijają moje te.
No ja gonię te zmory, spokojnie.
A, dobra, dobra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Uważaj, zmory skręcają w środkowego. Na hero ci idą, masz po hero.
No widzę, widzę.
Wydywić to, bo jakie, kurde, ale brak honoru. Świeżemu w prawo wchodzą. Chyba gnoje.
Bohater sprzymierzeńców.
Ale to było... W ogóle jakie oszustwo to jest? To zabieganie, kuźwa, speedowanie takie.
Cinek, ale to z twojej linii mu przeszli.
Twoje
Powinieneś
No
oddziały zostały
szybciej informować.
ale mówiłem.
zaatakowane.
<laughs>
Ale ja widziałem, tylko ja zapomniałem o tym, zapomniałem o bohaterze po prostu, no o tym. W ogóle te zmory to gdzie one pobiegły? To widzicie?
Uważaj Gerappa też, bo może na dół pobiegną te zmory.
No.
Jak zashiftował, to będzie dobrze.
Potrzebowałbym 100 metalu teraz.
Dobra, nawet tymi kawałami już nie cofam, w sumie cofnę.
Daję ci 300.
Oho.
Ja złota potrzebuję.
Chyba nie widzą hero.
No nie chcę mi bezbejtowo ogólnie hero.
Idę na górę z tymi pikami. Tylko że... Aha, nie, ja widzę górę cały czas, znaczy środek. Dobrze, tylko mi oni podpierdolą.
Nóżkami mu tam hero zabije.
A jaką rasą grasz bez hero?
Nie wiem, ludźmi. <laughs>
W sensie rycerzy?
To powinien być jeden zamek.
Dochód sobie robisz, Loraxor?
Tak.
Kamienia? Cinek coś tam?
Kamienia 500.
No to dawaj, spróbujemy górę odbić.
Gerappa pokaż. Pokaż wyżej Gerappa trochę.
Daj mi moment, daj mi moment. Dobra, biegnę. No to lecimy. Tylko z pikinierami, ja nie wiem, czy to jest sens w ogóle, jak on z morami tutaj.
A, Imperium.
No ale piki kontrują zmory, bo mają potrójną na kawalerię.
Jestem czujna. Gotowa do ataku.
O kurde, to powiem ci te szkielety trochę tutaj.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Da, cofamy.
O, ja te zmory trochę się, dobra, cofaj, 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 cofaj.
Gerappa, czego chcesz?
Kamienia.
500.
Dobra, i wy mówiliście, żeby robić czarnych, tak?
Tak.
Aha, tylko że jeszcze to tam do czarnych nie dotarłem.
Gerappa, masz złota, żeby sypnąć?
No.
Badania zakończone. Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Każdego grosza. Masz złoto? Do usług. Powyrywam ręce. Masz cinek kryształówę jeszcze?
500.
Zrobione. Warte każdego grosza. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Zmory idą w ciebie, środkowe.
No, widzę, widzę, widzę.
Walcz tymi pikami z tym. Uważaj, hero, Gerappa na hero, bo zmory biegną gdzieś.
Tak, tylko że impy mi to wystrzelają wszystko.
Idę ci pomóc. Zamkniemy go, cofaj. Ja idę od góry.
Badania
Teraz.
O kurde, ale ci łucznicy są zajebiści na te impy.
Dawaj.
zakończone.
A, tylko że zanim my się doczłapiemy, to wiesz.
Dobra, on już poszedł sobie.
Badania Zakończone.
Weź z tymi krasnoludami. Masz puste ten. Zestrzel Feniksa, zestrzel Feniksa.
Widzę.
Zabiera ten.
Musimy działać.
Badania zakończone.
I możecie sobie zabrać złoto środkowe.
Potrzebujesz więcej kamieni. Potrzebujesz więcej kamieni.
U mnie. Ała.
Czarami nas robią.
No bo my tak w sumie...
Jastrzębie na te czary może.
Badania zakończone.
Cinek masz krychy?
Nie, ale handel mi się robi, mogę ci zaraz handlować. No ja bym też potrzebował, żebyś górę zniszczył, bo jak zniszczysz dół.
Dobry dzień na strzelanie do celu. Szybciej! Dobry dzień na strzelanie do celu.
Badania zakończone.
A jednorazowo? Na dochód? W sumie zaraz będę miał jednorazowo chyba.
400.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, będzie jednorazowo.
Ale pików dużo.
Musimy działać. Gotowa do ataku.
Czym mogę pomóc?
Poczekaj na górze. Znaczy idź, ja do ciebie dotrę jeszcze ziomeczkami.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Uważaj na górze. Ja dosyłam jednostki też.
Przepowiadają wielkie zwycięstwo.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wzywam Kotara. Skupcie się śmierci. To jest.
Gerappa, czego chcesz?
Zbudować ci coś?
Ja nie wiem.
Chodzimy na górze?
A jakie chcesz maszyny na dole? Katapulty, balisty? Na górze muszę zniszczyć kopalnię i wtedy możemy coś wejść.
Krychę jak masz?
Oni wchodzą na górze, patrz na górze teraz.
Tak duży.
Patrzę, ale oni środkiem chyba będą próbowali. Bo mi już tutaj zdewastowali kopalnię.
Ta, to trzymaj tam jedną jednostkę, żeby ci można było pomóc na czas.
Nawet ich nie...
Ja ci wyślę trochę armii. Nie cofaj z góry, ja ci wyślę z bazy wszystko, co mam. Nie rób już pików, nie rób już pików, tylko rób same łuki i magów czarnych.
Już nie robię. Już robię, tylko łuki robię, czarnych jeszcze nie mogę. Sorry, przestałem. Ale zaraz będę mógł. O, wchodzą we mnie.
No to myślałem, że to twoje demony, Cinek.
Wchodzą we mnie.
Dobra, wysyłam. Ale to dwie zmory tylko.
O.
U góry patrz.
No, patrzę. Uważaj.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Uważaj, bo wielostrzał puści z Manticore.
Ja wbiłem się w to.
Chwilę nie patrzyłem.
Cofaj, cofaj, cofaj górę. Ale ja pierdzielę, że nada. Dam się poskładać.
Cinku, masz handel?
No, to tak, najgorzej jest to, że ja trafiłem na...
Tak. Tylko czekaj, bo wycofam sobie armię z góry.
Nie mam nic na kurde, jakbym miał ssania, to bym miał to w tyłku już wszystko, co tu się dzieje.
Mam handel. Co ci dać?
Krychy dużo, dam ci, nie wiem, metalu. 500. Złota ci dam 1000.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Bo chcę sobie kupić to, nie? Odkrycie.
Masz 500.
Dla mnie to jest na razie ważniejsze niż dochód. Niż dochód, mówię, niż ten. Niż expy, póki co. Dobra.
Musimy działać.
No, łuczników ci wszystkich rozwalił, no.
O, nie widziałem.
No.
To ja muszę na to biegaczy zacząć robić.
Nie wiem, komu iść pomóc, na górę czy na dół, szczerze mówiąc.
Nie, nie musisz pomagać.
Ani jednemu, ani drugiemu?
Tak.
Na dole będą wchodzić. Ale to jest i tą magią, kurde, najgorsze, co oni będą działać, nie?
Idę na dół.
Gotowa do ataku.
Dasz radę Gerappa?
Dam, ale wiesz, no właśnie, no, nie widać tego, jak był zakryty tymi skrzydłami, to nie widziałem, jak, że druty wchodzą. Dobra, coś mi tam kryształo ślą. No tutaj też drut walnie.
Aj, o jego lepsze wieża strzały niż moje. Nie wiem, czy ja się wybronię.
No.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Masz u mnie masz grupę całą, weź sobie ją podeślij.
Tak.
Zostały zaatakowane.
We mnie się wbijają. No, u góry problem.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Lecę. No mówię, jak, nie wiem, chyba wolałbym jednak te mroczne krasnale. Bo i jednego, i ludzi, i Imperium dla mnie jest pomyłka, są pomyłkami po prostu, nieśmiesznymi. Te zamki. Tą frakcję. Nie potrafię się nimi obsługiwać.
Strzeż się, Tytan zstąpił na ziemię.
We mnie teraz wjeżdżają. Gerappa złota?
No dam, 1000.
Żeby tą Manticore rozwalić jeszcze jedną. Ja się... Aha, chcę tam wchodzić dalej, dobra.
No kopalnię chociażbyśmy znów zniszczyli.
Masz cinek metalu? Niepotrzebnego jakiegoś?
Nie, ale mogę się handlować.
Kurde, przydałoby się. A jak mi...
400 ci daję.
Ja będę ci złoto później dało. Znaczy cały czas będę ci dało, nie?
Z tytanem lecą na górze.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Cofamy.
Nie wiem, czy te ogniste strzały u mnie były spoko pomysłem, no bo demon chyba ma na ogniste, ma większość ma ten.
Gerappa, musimy na jednej linii się bić.
A co, nie wiem.
Musiałbyś na górę zniszczyć kopalnię na dole i do mnie na górę i z moimi kuszami, żebyś mi je przykrywał. I się będziemy przesuwać.
No ale leśnego by to szło zrobić, ci powiem. On tu jeszcze nie ma takiej gospodarki w stylu z 30 studzien, tylko dwie.
Ale wysoki jest bardziej groźny dla nas przez ten wielostrzał. Dawaj na górę i będziemy górą pchać z moimi kuszami. Możesz złota też słać, to ci będę handlował. Rób samych czarnych Imperium. Tylko czarnych magów rób, nic więcej, żadnych innych jednostek. Handluj sobie wszystko i samych czarnych.
No dobra.
I miej połowę na górze, połowę na dole, żeby ich jakoś wysysać.
Mhm. Złoto ktoś by miał?
No weź te 500.
O, super, będzie idealnie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Uważaj, hero idzie, Gerappa. Jakbyś miał czarnego, to na górze jest dużo munów i mantikory do wyssania.
Czy jak on mi jebnął? Z daleka.
Biegnę. Biegnę z czarnymi do ciebie.
Masz wielu, wielu, wielu ludzi.
To dawaj, jak wysiasz u góry, to ich przepchniemy, chociaż tam jest tytan.
Dobra, ale ja nie wiem, czy ja zdążę wziąć, podejść do nich, no nie, no ale dobra. Podchodzę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Tylko ja trochę nie czuję jakby ich ten.
Teraz przydriftuj.
Balisty na dole.
O, nie wiem, czy coś z tego będzie.
Jak walni te balisty, i tak już tak nawet mi się nie chce mówić, bo to już jest po grze. To z tego, że to porobię jak kurwa pod bazą nie strzeli druidami.
Balisty na dole, Cinek.
No już strzelają, to nic nie da.
U góry padam.
Zostały zaatakowane.
Ja to następnym razem trzeba rewoluować. Nie ma co grać w ogóle bez harpii. Nie da się. Bez sensu.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Bohater sprzymierzeńców nie żyje.
O, teraz u góry possałeś.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Daj, next gramy, to nie ma sensu ten mecz.
Nie wybronisz się na dole?
Już same wielostrzały to miał się już specjalnie wyjebałem.
A mam pytanie do pana Loraxora.
Bo to już jest po grze.
No też Loraxor gra pierwszą grę multi, a... Więc...
Monachero polecieli.
No właśnie o tym chciałem pogadać, jakby się mógł odciszyć.
A ten... I Heromu zabili z morami.
Widziałem. Wdriftowali się.
Mogli go oszczędzić w pierwszej grze.
No pierwsza gra, no dokładnie, a to takie jakieś jeszcze w lifcie.
Sojusznik został pokonany.
Nie wiem, czy Loraxor słucha teraz, czy nie, bo w sumie to może odpowiedzieć później, jak teraz nie może. Może coś je i ma brudne ręce.
Nie musi chyba mikrofon sobie włączyć, bo ma na przycisk.
No to może najpierw do Gowasu. Gowasu, mogłeś pomyśleć, nie Gowasu, tylko Gerappa, mogłeś pomyśleć o skrzatach na demon.
Jakiego wasu?
<laughs> Głowa.
Też w sumie, no, by zimny bił, ale i ci powiem i tak by od piorunów padało to.
Oddziały zostały zaatakowane.
No na chwilę chciałem się mógł wycofać czy coś, albo pod skrzydłami, nawet tego nie było widać.
Wiem. Wiesz co, była sytuacja, jak miałeś te duszki tam przygotowane tam nad górą obok leśnego i
Twoje budowle zostały
Tu, nie?
zobaczyłeś jeszcze przy mgle wojny, że tam taka grupka druidów szła.
zaatakowane.
Mogłeś w nich wlecieć, niepotrzebnie się ich wycofałeś, mogłeś w nich wlecieć z nad góry.
O, przeje, tak.
Mogłeś trochę wystrzelać tych druidów.
Jak sobie tam
Ale
Pan
szli.
to był na hero czekający, to miał być na hero. Specjalnie.
No mała szansa, żebyś duszkami bez płonących dał radę.
Hero za hero. Znaczy, no,